Są tak zwane depresje sezonowe i one pojawiają się w okresie jesienno-zimowym w miejscach geograficznych, gdzie jest mało słońca, ponieważ brak słońca powoduje gorsze funkcjonowanie naszego organizmu i powoduje to, że pojawiają się u nas stany depresyjne. Ale pojawiają się również depresje wiosenne, z tym, że depresja wiosenna to już jest konsekwencja tego, o czym powiedzieliśmy przed chwilą, nie chce mi się, tego początku depresji, która pojawiła się w okresie zimowym. Jakby można byłoby powiedzieć tak na szybko, że to jest druga faza, czy kolejna faza tej mikrodepresyjki zimowej, na którą nie zwróciliśmy uwagi, która była tak minimalna, że w żaden sposób nie rzuciła nam się w oczy, w żaden sposób nie zauważyliśmy, że to jest stan niepokojący. Nawet nasza rodzina, nasi najbliżsi nie zauważyli, że to jest stan, w którym należałoby się nami zaopiekować. To może być konsekwencja właśnie tej mikrodepresyjki zimowej, zimowego obniżenia naszego nastroju i konsekwencją jest nieprzyjęcie tego, że jest wiosna, że jest jasno, że jest słońce, że życie, że generalnie świat budzi się do życia. Natomiast my nie mamy w sobie już tej energii, żeby obudzić się do życia. Przyczyną tej wiosennej depresji może być też konsekwencja zimy, czyli przyczyną wzmożenia tej wiosennej depresji może być konsekwencja zimy, czyli złe odżywienie naszego organizmu. W związku z tym domowo można próbować sobie pomóc, na przykład przez dostarczanie sobie większej ilości witamin, zmianę diety. To może spowodować, że nasz organizm będzie silniejszy i w związku z tym nabierzemy chęci do tego, żeby żyć, żeby funkcjonować, żeby mieć więcej energii i zgodzić się na to wiosenne odrodzenie, które jest naturalnym stanem, bo w taki sposób funkcjonujemy, w taki sposób funkcjonuje cała przyroda, a my jesteśmy kawałkiem środowiska, kawałkiem przyrody. Też bardzo często na depresję cierpią dzieci. I przy depresji jest bardzo istotne zwrócenie uwagi na jedną rzecz, że depresja jest stanem apatycznym, stanem, w którym nic mi się nie chce, nie mam energii do życia, nie mam energii do tego, żeby funkcjonować, nie mam energii do tego, żeby z kimkolwiek się spotykać. Też Jestem zaniedbana, zaniedbany, zmienia się moja waga ciała, bo ta waga ciała czasem spada, czasem rośnie. Zmienia się funkcjonowanie moich hormonów, zmienia się takie moje funkcjonowanie w codziennym świecie, czyli przestaję o siebie dbać, jest mi obojętne, jak chodzę ubrany, jest mi obojętne, jak wyglądam, jest mi obojętne, czy byłem u fryzjera, czy nie byłem, czyli ten taki zewnętrzny wygląd. Ale też jest wiele osób, które cierpią na depresję i są bardzo dobrze ubrane, bardzo dobrze ubrane w sensie bardzo zadbane, bardzo dobrze ubrane, bardzo wszystko jest poukładane, poskładane, natomiast są tak przerażone swoim własnym życiem i swoim funkcjonowaniem, że boją się, czy pozostają w takim stanie zamrożenia, że nie są w stanie pokazać na zewnątrz tego, co się z nimi dzieje. To są ludzie, którzy później w gabinecie mówią, że oni tak naprawdę płaczą cały czas, tylko płaczą do środka. Te łzy nie wypływają na zewnątrz, tylko wpływają do środka, dlatego że nie mają nawet odwagi, żeby wykazać na zewnątrz to, że coś z nimi dzieje się nie tak. I bardzo istotne przy depresji jest to, żeby partnerzy, przyjaciele, współpracownicy zwracali uwagę na osobę, która cierpi na depresję, dlatego że depresja bardzo rzadko sama uda się po pomoc. Depresję trzeba na siłę zawieść i zmusić do tego, żeby skorzystała z pomocy. Ponieważ stan depresji to jest stan, kiedy my sami siebie dyskredytujemy, sami z siebie jesteśmy niezadowoleni. Czyli nie mam prawa, nie mam możliwości, żeby ktokolwiek mi pomógł, nie mam odwagi, żeby sięgać po pomoc, ponieważ to ja jestem do kitu.